Dzisiaj przeżywamy święto Świętej Rodziny. Jest to także święto patronalne sióstr Nazaretanek. W sposób szczególny w roku jubileuszu stopięćdziesięciolecia istnienia zgromadzenia polecamy w modlitwie siostry, które posługują w naszej parafii. Msza święta w ich intencji była o godzinie ósmej trzydzieści. Dziś także modliliśmy się za małżonków, którzy w kończącym się roku przeżywali srebrny jubileusz małżeństwa. Bardzo tutaj jest już nieaktualne. We wtorek ostatni dzień roku. Nabożeństwo na zakończenie roku w kościele parafialnym o godzinie szesnastej, w kaplicy w Piekiełku o godzinie czternastej. W kaplicy w Piekiełku w styczniu ze względu na kolędę nie będzie mszy świętej w pierwszy czwartek. Msza święta w pierwszy piątek o godzinie siedemnastej. W środę oktawę Bożego Narodzenia i pierwszy dzień Nowego Roku Kościół obchodzi uroczystość Świętej Bożej Rodzicielki. Msze święte w porządku niedzielnym będą. Jest to święto obowiązkowe. Serdecznie zapraszamy do udziału we mszach świętych. To w środę. W niedzielę piątego stycznia będziemy przeżywać w parafii kolędę misyjną. W związku z procedurami wynikającymi z tak zwanej ustawy Kamilka, dzieci przedstawią scenkę w kościele, a po mszach świętych będą zbierać do puszek ofiary na różne projekty realizowane w krajach misyjnych, a służące dzieciom. Dziękujemy za Waszą ofiarność. Ponadto w tym tygodniu kancelaria parafialna ze względu na kolędę będzie zamknięta po południu. Prosimy o załatwianie wszystkich spraw w godzinach porannych. W pierwszy czwartek dziękczynienie za dar Eucharystii kapłaństwa, modlitwa za powołanych wywodzących się z naszej parafii oraz o nowe powołania. Okazja do spowiedzi świętej przed pierwszym piątkiem w czasie porannych mszy świętych oraz w piątek w kaplicy w Piekiełku od piętnastej piętnaście, a w kościele parafialnym od szesnastej trzydzieści. W piątek o godzinie ósmej trzydzieści udamy się do chorych, którzy pragną na pierwszy piątek przyjąć Komunię Świętą. Zapisy chorych w zakrystii lub telefonicznie rano przed godziną dziewiątą. Próba dzieci uczestniczących w kolędzie misyjnej w piątek po wieczornej mszy świętej.
Odprawiających pierwsze soboty miesiąca zapraszamy w sobotę na godzinę siódmą na mszę świętą ku czci Niepokalanego Serca Maryi, a po niej na wspólny różaniec w ramach zmiany tajemnic różańcowych. Gdyby ktoś z zelatorów potrzebował obrazków lub pomocy w zmianie rozpiski tajemnic, prosimy o kontakt z księdzem proboszczem. Orszak Trzech Króli oraz koncert kolęd i pastorałek w wykonaniu dziewczęcego chóru katedralnego Puelle Orantes planujemy szóstego stycznia. Już teraz serdecznie zapraszamy, szczególnie na plakatach szczegóły. Proszono nas o ogłoszenie. Stowarzyszenie na Rzecz Osób Niepeł- z Niepełnosprawnością Przystań imienia Jana Pawła drugiego w Tymbarku dziękuję tym wszystkim, którzy wsparli i ofiarami poprzez zakup stroików i ozdób świątecznych. Zebrana kwota to dziewięć tysięcy siedemdziesiąt cztery złote. Stowarzyszenie składa za wszystko z serca płynące Bóg zapłać. W intencji tych osób stowarzyszenie zamówiło mszę świętą, która zostanie odprawiona jedenastego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Odwiedziny rodzin w domach w poniedziałek Zamieście domy od Limanowej od państwa Kronenbergerów do państwa Pachów. Piekiełko od państwa Golonków do państwa Bulandów. Piekiełko Rola Zawodzie od pani Gancarczyk do państwa Kapitanów. W czwartek Szwabówka od pani Aleksandry Kurka do państwa Kubatek. Od Słopnic od państwa Czubków do państwa Piętoniów. Od Limanowej przy drodze krajowej dwadzieścia osiem od strony Słopnic od państwa Piwowarczyków do państwa Chlipałów. W sobotę Tymbark, Zaolzie i Ogrodowa od rodziny państwa i pana Józefa Urbańskiego do rodziny pana Adama Urbańskiego. Zamieście Tajdusie Sowy od państwa Surdziel do państwa Matrasów. Zamieście Brodówka od państwa Guzików do państwa Niezabitowskich. Msze święte w środę pierwszego stycznia.
W intencji Róży Kobiet, świętej Urszuli Ledóchowskiej i w intencji rodzin tej róży zelatorka Maria Obrzut w Piekiełku o godzinie dziewiątej trzydzieści. W czwartek drugiego stycznia za Andrzeja Leśniaka godzina siódma. W piątek trzeciego stycznia za Zdzisława Janie o siódmej. Za druga za Edwarda Smorońskiego w Piekiełku o godzinie szesnastej. W sobotę czwartego stycznia za Małgorzatę Czaskę Walczak o godzinie siódmej. W niedzielę piątego stycznia w intencji Róży Kobiet świętej siostry Faustyny zelatorka Marcelina Wróbel w Piekiełku godzina dziewiąta trzydzieści. Ponadto w tym tygodniu poza parafią będą sprawowane msze święte za Mariana Rybkę, Władysława Palkę i Marię Wiewiórską. Ksiądz prałat Tomasz Atlas od pierwszego stycznia będzie celebrował msze święte gregoriańskie za świętej pamięci księdza Józefa Leśniaka. Ksiądz Arkadiusz Sukowiecki od pierwszego stycznia będzie odprawiał msze święte gregoriańskie za świętej pamięci Martę Olszewską. W Rzymie będą odprawiane msze święte gregoriańskie za świętej pamięci Julię Wiktorską. Dusze zmarłych będziemy włączać do modlitwy wiernych w poszczególne dni na mszy świętej o godzinie siedemnastej. Prosimy o zapoznanie się ze szczegółami na stronie internetowej w gablocie parafialnej. Przyjmijmy błogosławieństwo.